Witam wszystkich na moim kanale, mówi do Was Budda i to, co widzicie w tytule i na miniaturce, niestety nie okazało się żadnym clickbaitem. Ziomek rozwalił moją fokę, rozwalił mi fokę R S, rozwalił ją dziesięć minut po zakończeniu wczorajszego meetupu ze mną. Meetup odbył się na M jeden, zaraz powiem wam, jak wyglądała sytuacja na drodze, zaraz pokażę wam Focusa i wrzucimy wam przebitki z miejsca zdarzenia. Natomiast film z meetupu wlatuje już w najbliższych dniach na ten sam kanał, na mój kanał, także tam będziecie mogli zobaczyć wszystko przed wypadkiem. Niektórzy już nawet wypisali mi komentarze na YouTubie. Co prawda są bardzo słabo poinformowani, bo komentarz wstawiam wam teraz tutaj u góry. To są trzy komentarze od jednego gościa, który bardzo chyba chciał zabłysnąć i myśli, że rozwaliliśmy Mercedesa i myśli, że to ja rozwaliłem, natomiast rozwalona została Foka. Jeżeli chodzi o całą sytuację, wyglądało to tak, że wyjeżdżaliśmy ekipą trzy czy cztery samochody z M jeden, zakręt kąt prosty, ja pojechałem M-ką, zarzuciłem tyłkiem, za mną pojechał ziomek. Nie będę mówił kto, myślę, że nawet większość ludzi, która była na meetupie wczoraj, nie będzie wiedziała, kto to wystrzelił tą foką w ścianę, bo wszyscy raczej byli skupieni, jak wsiadaliśmy do samochodów, na paleniu gumy M dwa i nie zwracaliście uwagi na to, kto wsiada do Focusa. No może niektórzy z was wiedzą, natomiast ja tego zdradzać nie będę. No i był zakręt kąt prosty, ziomek poleciał foką na drift modziem na maksa w prawo i skontrował, czyli zrobił wszystko tak jak należy, natomiast skontrował troszeczkę za bardzo i tutaj poszło coś nie tak. Dwa pasy od siebie do jazdy w tą stronę i w tą oddzielała niestety betonowa zapora, którą wystrzelił prosto Fordem. Ford podniósł się na około metr do góry, dlatego że zapora idzie w takim trójkącie, więc żeby pochłonąć jak najwięcej energii, wystrzeliwuje auto do góry. Więc ja, jak widziałem to w lusterku, byłem pewien, że nie ma połowy samochodu. Chodźcie, zobaczcie fokę, zobaczycie nagrania z miejsca wypadku. Jeżeli chodzi o całą sytuację, zrobił to ziomek, który jest moim ziomkiem od wielu lat, więc nie będę tutaj wyciągał żadnych nie wiadomo jakich konsekwencji. Po prostu samochód za to, że stoi, ziomek będzie musiał uregulować jakąś opłatę. Zobaczymy, jak wyjdzie z podatkiem do zapłaty za naprawę. Natomiast na pewno nie będę go kasował całej kwoty, tak jakby wyszło, nie wiem, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści tysięcy, tylko zrobię to po prostu z A C. Chodźcie zobaczyć fokę, no i... No i co? <laughs> No i nie ma co rozpaczać, to tylko samochód tata kupinowy, nie? <laughs> Czekajcie, zapalimy światło, żebyście to lepiej widzieli. Foczka, niestety, no nie da rady nią jeździć. Cały zderzak, przód, lampa, felga, dolne halogeny, to wszystko wygląda teraz tak. Tutaj, na sznurku, żebyśmy w ogóle dojechali do domu, ja poświecę może latarką. Na sznurku wisi nam komputer pokładowy. Zaczepiliśmy go na sznurku, ponieważ urwał się z jakichś tam zaczepów i mógłby nam wpaść w koło. Więc zaczepiliśmy go tutaj na sznurku, pozdro Parys.
Powiem tak. piętnaście minut i to złożę.
Mm, no i rozwalony zderzak, rozwalona maska, rozwalone obydwa nadkola. Ale powiem wam, jak to zobaczyłem w lusterku, to jak zobaczyłem, jak wysoko podniosło ten samochód, to byłem na sto procent pewien, że jest rozwalone całe auto. Że nie ma w ogóle przodu, że, że to może nawet zajść o szkodę całkowitą. Natomiast kiedy wyszliśmy z samochodu, no to ja się miło rozczarowałem, <laughs> bo ziomek rozwalił mi auto, ale nie było aż tak dramatycznie. Słuchajcie, bananowym życiem tego nie zakończę, wlecą wam zaraz jeszcze i wleciały pewnie chwilę wcześniej przebitki z miejsca zdarzenia, ale wpadajcie na mojego Instagrama, którego nazwa będzie teraz u góry, dlatego że meetup właśnie był organizowany przez Instagrama i tam mieliście wszystko na bieżąco i tam dostałem setki pytań odnośnie tego, czemu foka wywaliła w barierkę. Także żegnam się z wami, trzymajcie się, cześć!